Beata miała do czynienia podczas tej swojej pracy MDK-owskiej z bardzo ciekawymi postaciami. Koleżanki i koledzy instruktorzy Młodzieżowego Domu Kultury to jest, mogłabym powiedzieć, galeria albo nawet może panteon bardzo ciekawych osobowości, bardzo twórczych, wrażliwych, niezwykłych. I Beata kiedyś pokusiła się o robienie takich poetyckich portretów właśnie swoim koleżankom i kolegom. Bardzo zabawne, bardzo ciepłe. Może zacytujemy.
To też jest takie, zdradzam niespodziankę, która ma już lat 7, bo wiersze te powstały w 2008 roku. Chciałam je podarować koleżankom i kolegom na gwiazdkowy prezent, ale w tym moim zabieganiu zabrakło czasu, żeby to dopieścić, a ja tak lubię, żeby wszystko było tak na tysięczny guzik zapięte. Ale też po raz kolejny uśmiecham się w stronę Oli, bo gwiazdka niedaleko i myślę, że ta szczęśliwa siódemka właśnie się dopełni i te wiersze w prezencie trafią do tych niezwykłych dłoni, bo kolejny cudowny etap w moim życiu to właśnie Młodzieżowy Dom Kultury. To tam spotkałam ludzi przecudownych, niezwykłych, którzy przyjęli mnie taką, jaką jestem, taką właśnie śmieszną trochę, którzy pozwolili rozwinąć się moim skrzydłom i do dzisiaj są ze mną i kocham ich bardzo, bardzo za nimi tęsknię. I stąd ten wiersz te wiersze i myślę, że trafią do nich wreszcie pod choinkę. I te wiersze to były takie króciutkie, dam wam smak jednego z nich. W jej delikatnych rączkach najtwardsza nawet glina realne i piękne kształty przybierać zaczyna. W najdziwniejszych nawet abstrakcjach talenty odkrywa. Taka drzemie w niej dusza wrażliwa. A do tego jest jeszcze prześliczna dziewczyna, czuła i delikatna, plastyczna. I tu był znak zapytania, a ci, którzy znają MDK, wiedzieli, że Paulina. I tak o każdych, to oczywiście o Paulince Dobrzyńskiej było. I takie właśnie wierszyki króciutkie, charakteryzujące znój naszej pracy MDK-owskiej o moich przyjaciołach z tamtego miejsca są w tym tomiku.
Myślę, że czas teraz na taki bardzo specjalny utwór w innym charakterze, dedykowany koleżance z pracy, która za wcześnie, stanowczo za wcześnie opuściła ten padł łez i rozpaczy. Bardzo bym chciała w tej porze listopadowej wspomnieć Barbarę Banach, Basię Banach.
Basie Banach. A jednak się stało. Choć przewidywane, nadeszło za wcześnie, boleśnie niechciane. Zasnęła, zmęczona tą walką daremną. Współczesny Don Kichot w spódnicy. Za bary się brała ze sobą i światem, szukając dla siebie czasu i miejsca na ziemi. Współcześnie niedostosowana, współczesnym niezrozumiała, odeszła, szukając śmierci w wierszach Baczyńskiego. Sznur wygranych pereł pozostał samotnie w szufladzie, jak łzy przyjaciół nawleczone na nitki rozpaczy. Jej życiem był teatr, jej życie było teatrem w tragicznie krótkiej odsłonie. Sam Stwórca opuścił kurtynę, wygasił wszystkie światła, a my stoimy bezradni, dobrze już wiedząc, że drugiego aktu nie będzie.
I się pojawia co jakiś czas właśnie tu w Forum Synagoga, bo kiedyś tutaj Basia recytowała Annę Achmatową, kiedy jeszcze nie mieliśmy nawet wyobrażeń takich, że będziemy się spotykać w tak eleganckim wnętrzu. Wtedy jeszcze tutaj było ciemno, zimno, ruinka, bardzo taka specyficzna i przyciągająca ludzi teatru właśnie. Brakuje nam Basi, ale dobrze, że chociaż ten twój niezwykły przecież, bo pożegnalny wiersz w jakimś sensie ją ocala. Pamięć o niej.
Tak, i niech ta pamięć zostanie na długo żywa. W tym tomiku, bo te moje wiersze gdzieś tam zaczęłam, jak zwykle to ja lubię robić, segregować. Jest taki podtomik pod hasłem Przyjaciele, poświęcony tym, którzy niestety odeszli. I tutaj znalazły się również takie wiersze dedykowane na przykład mojemu wujowi. Patrząc z boku, ktoś widział bardzo pogubionego w życiu mężczyznę, który był chory na chorobę zwaną alkoholizmem. Ale ktoś, kto go znał, to wiedział, że był to niezwykły człowiek, bardzo dobry, bardzo miękki, bardzo kochający. No ale przegrał z tą chorobą i taki wiersz też się pojawił. Dobre serca są często samotne, trudno żyje im się w tym trudnym świecie. Zbyt czułe na innych, same zbyt słabe, by walczyć o siebie. Gotowe nieść pomoc, bezbronne wobec chamstwa, stoją z boku, często zapomniane. Wierne w przyjaźni, cierpliwe w cierpieniu, kiedy odejdą, pustki po nich nie można zapomnieć. Tak jakby móc włożyć cały świat w kopertę i wysłać pod nieznany adres. To tak jakby wystarczyć miało naklejenie znaczka.
To tak, jakby pomóc miał długi, głęboki sen. Zapomnieć, zaginąć i zacząć wszystko od nowa, raz jeszcze, od zera, bez wspomnień, bez żalu, bez zła. To tak, jakby zmartwychwstanie istniało naprawdę. Jak pustynia bez wody istnieje, ale jest prawie niemożliwe do przejścia. Tu już nieco starsza, ale ciągle rozedrgana, odwrócona plecami do lustra, by nie patrzeć sobie w oczy, robię rachunek sumienia. Bilans niezmiennie wychodzi na minus. Nie ma cię obok. To wystarczająca kara. Życie w odroczeniu, jak pokuta za tę miłość upartą i nikomu niepotrzebną. Nie ma we mnie jednak skruchy ani obietnicy poprawy, więc i rozgrzeszenia nie będzie. Przebacz mi, Panie. Niepotrzebne mi są kredki, by namalować obraz. Niepotrzebne mi niebo, słońce i czerwone serce. Wystarczy tylko trochę nocy, takiej zimnej, czarnej i zupełnie pustej. Wszystko inne bardzo boli, dopóki jesteśmy razem. A to całkiem niedawno. Szyby mokre deszczem, moje oczy już suche, tylko dusza ciągle walczy z rozsądkiem. Wewnętrzny, pusty szloch budzi mnie w nocy, w dzień nie daje pracować. Każdy powód jest dobry, by uciec. Tamto lato, tamten las, tamci my. Dzisiaj czas nie daje nam szansy. Kolejny kieliszek nie pomaga zapomnieć. Wyostrza obrazy z przeszłości. Nawet zapach powraca. Nie ma już tylko tamtego lasu, tamtego lata i tamtych nas, cokolwiek to kiedyś znaczyło.
Przychodzisz zawsze, gdy mnie nie ma, zostawiasz list pod wycieraczką i nawet ciemność pachnie tobą, a schody niosą mnie aż do nieba. Wybiegam z listem pod kasztany i wszystko płonie, wszystko płonie. Wirują liście rozpalone i zaglądają mi przez ramię. Te wodospady liści, te listopady łez. Czy wszystko musi gasnąć, czy bardzo tego chcesz? Te wodospady liści, te listopady łez. Czy wszystko musi gasnąć, czy bardzo, bardzo, bardzo tego chcesz?